Przechodzą one wprawdzie iluzoryczną kontrolę sądową na posiedzeniach sądowych, jednak na skutek takiej drogi tworzy się niebezpieczny zwyczaj, zwyczaj prawomocnego umarzania przestępstw, gdyż prokuratorzy nie dokonują żadnych ustaleń z urzędu, zaś sądy seryjnie je umarzają, nawet nie znając akt sprawy. Proszę Państwa, to jest coś zatrważającego. dziewięćdziesiąt dziewięć procent spraw, które wpływają e, do sądów w związku z zażaleniami na umorzenie postępowań przez prokuraturę, kończy się w taki sposób, że sędziowie przybijają pieczątkę jaśnie wielkiego sądu i potwierdzają decyzję prokuratora o tym, że przestępstwa nie popełniono. W każdym razie ten, to jest droga do chronienia przestępstw. Nikt jakoś z, z państwa sędziów nie zwrócił uwagi na to, że ten przepis jest niekonstytucyjny, bowiem w Polsce istnieje dwuinstancyjność. Jesteśmy pozbawieni drugiej instancji. Nie możemy się zażalić, odwołać od takiego postanowienia sądu. Ono jest prawomocne. Domagamy się zmiany przepisów o kasacji jako niezgodnych z artykułem trzydziestym drugim Konstytucji R P. W tej chwili prokurator może nękać obywatela, składając dwukrotną, trzykrotną, czterokrotną kasację do Sądu Najwyższego po prawomocnym uniewinnieniu y, osoby oskarżonej. To jest nic innego jak wywieranie nacisku na sąd, bo w końcu sąd dojdzie do wniosku, no dobrze, no skażemy w końcu tego człowieka i będziemy mieli spokój, prokurator nie będzie pisał kasacji. Teraz oddam głos panu, panu prokuratorowi, niech, niech się wytłumaczy z kilku zarzutów tutaj stawianych, aczkolwiek będzie ciężko z nimi zapewne polemizować.
Panie przedstawicielu Stowarzyszenia Przeciw Bezprawiu, pan obraża prokuraturę, najwyższy organ w państwie. Jak pan śmiał? Pan zarzuca nam stronniczość, że nie stosujemy paragrafu dwieście trzydzieści jeden, że nadużywamy władzy lub jej nie dopełniamy. No przecież na tym opiera się praca prokuratury. Czy pana to do, do pana to nie dociera? Pan wymaga tyle od prokuratury, a przecież z czego my mamy żyć, jak my mamy tak niskie pobory? Proszę pana, musimy kombinować na lewo i prawo i trzymać dyscyplinę u tych, którzy nie chcą się nam podporządkować jako prokuraturze, organowi w Polsce najwyższemu i najsprawiedliwszemu.
I chciałem Państwa zapewnić, że prokuratura od lat stała na straży przestrzegania prawa w Polsce, a że nie zawsze wychodzi, to prosiłbym nie brać tak pod rozwagę, bo koniowi, który ma cztery nogi, też się potknie. I to są tylko pojedyncze przypadki, ale staramy się rozsądnie, zgodnie z prawem przygotowywać całe przewody prokuratorskie i śledcze. I tych, którzy są nam winni duże pieniądze, to my się nimi nie mamy czasu zajmować, bo to jest sprawa złożona. Natomiast ten, co ukradł półkę, to jest oczywiście szybko i już jest paragraf gotowy i zostaje przekazany do sądu.
Panie prokuratorze, pan zapomniał tylko dodać, że państwo przestrzegacie prawa, ale prawa prokuratorskiego, a nie ustawowego, które jest uchwalane przez Sejm. Za nic ma pan konstytucję i inne ustawy. Więc owszem, zgoda, przestrzegacie prawa, ale prawa prokuratorskiego.
Panie przewodniczący stowarzyszenia, no jeszcze raz panu tłumaczę, że konstytucja jest w Warszawie, daleko od nas. Prawo jest ustalane też w Warszawie, daleko od nas. A my kierujemy się swoim prawem. No co pan nie zna zasad, no panie, bardzo się panu dziwię.
Panie prokuratorze, dlatego my stoimy na stanowisku, po tym co pan powiedział, że państwo jesteście niereformowalni. Was po prostu trzeba rozwiązać i tworzyć od nowa. Trzeba stworzyć nową prokuraturę, nie z tych ludzi, którzy dotychczas ją tworzą. Co na to pani sędzia?
No panie przewodniczący, pan tak mówi, że ich trzeba związać prokuratorów. Niech pan popatrzy, przecież on już jest związany, widzi pan. Kieszonki, do kieszonek już nie może się dostać. Rączki mu wiszą, trzepie się już cały. Już za dużo tej kasy zabrał, już nie wie teraz, co ma robić i gdzie to i te pieniążki ułożyć. I pan się dziwi, że on nie chce ze stanowiska zejść. Przecież on wczoraj dostał poprawę, bo cztery, a, cztery tomy akt sfałszował. I dostał, dostał poprawę, już ma obiecaną poprawę i nagrodę za sfałszowanie akt.
O, w takiej sytuacji muszę pogratulować. Oczywiście to za cztery tomy akt to, to jest minimum prokuratura apelacyjna dla pana.
No właśnie, pan prokurator mi pokazał, że już ma awans do prokuratury apelacyjnej. I widzicie państwo, i wy się dziwicie, że taki prokuratorek, on tak pięknie wygląda, ale widzicie, że on jest dzisiaj udekorowany, nawet dostał za sfałszowanie akt łańcuch, gdzie rzadko się spotyka prokuratora z łańcuchem. Proszę popatrzeć.
I widzicie Państwo, i my tutaj, tutaj podchodzą Państwo do nas. Może Państwo macie ktoś jakieś zapytanie do sędziego, macie jedyną okazję, bo jeżeli w sądzie po prostu głośniej oddychacie, to was zaraz sędzia wyrzuci za drzwi. Macie tutaj okazję, jest prokurator, możecie mu powiedzieć, jeżeli macie jakąś, jakąś sprawę, to proszę bardzo, możecie tu załatwić za samochodem z prokuratorem, tak dyskretnie, przyjmuje wszystkie zażalenia i na pewno każdy będzie miał załatwiony pozytywnie sprawę. Dlatego proszę bardzo, tu jest pierwszy pan. Do kogo pan, proszę pana, przyszedł? Do sędziego czy do prokuratora?
I do sędziego, i do prokuratora. Chciałem zapytać prokuratora, czy wie, ile już z Polski ludzi wysłał za granicę? Ile ludzi z Polski już wyjechało? Ile polskich firm pan zniszczył?
Wiem, proszę pana, wiem doskonale, wysłałem wszystkich nieudaczników, którzy nie umieli się podzielić i no wszystko do swojego wora, do banków szwajcarskich. A najpierw trzeba sponsorować prokuratora, to ode mnie całe decyzje należą i utrzymanie przedsiębiorstw tak samo, proszę pana, i mieć proszę pretensje sam do siebie.
Panie prokuratorze, już niewiele tych firm w Polsce zostało, które na pana pracują. Już większość pan wygonił za granicę.
Nie ma obaw, z Chin ściągniemy obywateli, którzy założą przedsiębiorstwa i będą przejrzyści i będą się dzielić. Nie co panu odpadnie i czy wypadnie, tylko datki doskonałe i od razu Mercedesik nagrodę, a nie jak pan szczypie się ze stu złotych.
Panie prokuratorze, zniszczył pan całe polskie przedsiębiorstwa, firmy pan zniszczył, młodzież uciekła za granicę, emeryci teraz będą robić na pańskie łapówy? Co pan jeszcze potrafi spierdolić, bo w tym kraju to pan już chyba wszystko zniszczył, co pan potrafił.
Panie, pana zaraz przymknę, proszę pana, bo panu za zniewagę prokuratury, proszę pana, odnosiłem się do pańskich zarzutów, że wysłałem nieudaczników i przedsiębiorstwa kulejące, które nie miały wydajności, nie dzieliły się z prokuraturą. A cała sprawa zależy od prokuratury, bo ja wiem, gdzie schować i jak skombinować akta i wiem, gdzie je przechowywać, proszę pana. A pan powinien być prokuratorem, tak jakby księdzem, a pan nie jest i nie będzie. Więc ja mam immunitet dożywotni i nie obawiam się pańskich bzdur i steków kłamstw.
Panie prokuratorze, już tych ludzi tu brakuje, za niedługo nie będzie panu miał kto co dawać. Ja tak myślę, że na wschodzie to Putin by pozazdrościł panu chyba.
Tak, zgadza się, bo mnie co już mieli dać, ci lepsi to już mi dali bogaci, a ci, którzy zostali z pustymi workami, to oni mogą wyemigrować. Liczę na to, bo już się nie mają z czym podzielić. I tych trzeba skazać, niech siedzą i niech płaczą, ale niech kwiczą i siedzą i dania trzeba płacić.
Panie prokuratorze, a ja myślę inaczej.
Z krain dziejów, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry gnały, obce orły na proporcjach, przy ogniskach wybuchała niezmożona nuta swojska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Ale pan jest, panie przedstawicielu stowarzyszenia, no tłumaczyłem panu, jeszcze raz tłumaczę, że mnie dośmiertnie posiadam immunitet. Ja nie muszę się ani z panem, ani z żadnym obywatelem liczyć.
Bo mnie immunitet daje uprawnienia, że ja mogę z panem zrobić, co będę chciał. I jeszcze niech pan nie podskakuje, bo jutro pan będzie musiał opuścić kraj. Bo jeżeli pan się sprzeciwia prokuratorze, proszę pana, i depcze pan po, po odcisku, to pana, pan otrzyma konsekwencje, które sam sobie pan zasłużył. Proszę pana, ludzie, którzy nie chcą płacić prokuratorowi, muszą kraj opuścić, nie ma tu dla nich. Tak, proszę ja ciebie, jest wszędzie na całym świecie, że daniny trzeba dawać i koniec.
Panie prokuratorze, nieprawda, bo już na Kubie wolno prywatne przedsiębiorstwa otwierać, a u nas się robi gorzej jak na Kubie.
Ale haracz trzeba płacić, panie, haracz trzeba płacić, a pan o tym zapomina. To mów, że podatki do Urzędu Skarbowego płaci.
Nie, I dlatego dziękujemy temu sądowi i myślę, że nie będzie już tutaj na liście którykolwiek z tych sędziów, jak tu, proszę Państwa, proszę popatrzeć, lista, lista stronniczych sędziów. I myślę, że z tego sądu nie będzie, nie będzie nazwisk. Dlatego dziękujemy wam, sądzie, i bądźcie rzeczywiście uczciwi, a na pewno wam to się stokrotnie wynagrodzi.
Dziękuję Państwu bardzo z prawem przestrzegania prawa i sprawiedliwych wyroków. O to nam chodzi i o nic więcej. Nie będziemy musieli tu przyjeżdżać i zakłócać wam spokoju. Dziękujemy serdecznie jeszcze raz. Do widzenia.
I od czasu do czasu, żeby sędziowie i prokuratorzy akta czytali.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy, aczkolwiek no, ten sprawiedliwy dzisiejszy wyrok yy, no, jaskółka wiosny nie czyni, ale jest to pocieszające i oby tak dalej. Sędziowie tego sądu znajdują się po prostu w dziesięciu procentach sędziów, którzy sądzą uczciwie. Dziękujemy.
No i proszę Państwa, jesteśmy tu w takich mundurkach, które chcieliśmy zadedykować sędziom, ale uważam, że chyba ci sędziowie tu nie będą musieć korzystać z takich kaftanów bezpieczeństwa i w takich właśnie mundurkach. Dlatego jeszcze raz dziękujemy, Bielsko dziękuję Państwu za kulturę, dziękujemy właśnie policji, dziękujemy ochronie policji, która Która naprawdę jest bardzo, bardzo kulturalna. I dlatego dziękujemy wam. Dziękujemy wam państwo, że jesteście tutaj naprzeciwko nas ze sądu. Nie wiem, czy jesteście sędziami, czy pełnomocnikami. Dziękuję wam, tylko miejcie zawsze naprawdę otwarte serca i bądźcie uczciwi, a na pewno nie będziemy tu pikietować. Jeżeli będziecie uczciwie przestrzegać prawo, jak będziecie czytać akta i nie będziecie słuchać czasami słabych prokuratorów, tylko bądźcie naprawdę uczciwi sędziowie. Dziękujemy bardzo.
Pani